Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie trzeci film z serii Free to Play, którą niedawno rozpocząłem. Także tak jak mówiłem, nie będę pokazywał całych rozdziałów, tylko raczej przechodzenie na przykład rozdziałów, jakieś ciekawsze fragmenty. Na pewno w jakimś odcinku zrobimy sobie troszkę PvP, spróbujemy wspiąć się w rankingu właśnie PvP. To będzie też troszkę ciekawe, bo dużo osób z gildii jest na tym samym serwerze, więc będzie można ze sobą porywalizować. Także plan na dzisiaj: ukończenie rozdziału trzeciego, następnie ulepszenie postaci, zrobienie summonów, być może jakaś walka PvP, no i to by tak wyglądało. Jeżeli chodzi o drużynę, to nie zdecydowałem jeszcze, jakiej piątej postaci będę używał. Ferael, Eiron to są całkowicie darmowe postacie. Alnę trafiłem na ostatnim filmie, więc jest całkowicie free to play. Wukonga wymieniłem z eventu za udostępnianie. Jeżeli ktoś nie wie, jak to zrobić, to nagrałem kiedyś film, bodajże jak odebrać darmową kopię Wukonga. Polecam wejść, sprawdzić. Jest to całkowicie free to play sprawa. Tak w ramach rozjaśnienia. Także przejdziemy sobie ten rozdział. Też będę nagrywał troszkę z wyprzedzeniem, czyli jak na przykład wleci ten film na kanał, to ja będę pewnie już na piątym lub szóstym rozdziale, ale wiadomo, jak to działa. Chcę też jak najszybciej przechodzić te odcinki, a jako że na głównym serwerze ostatnio dzieje się naprawdę sporo, jest sporo eventów, podróż cudów, no to nie mogę wrzucać na przykład z tego konta kilka odcinków, bo to nie miałoby sensu. Także jak widać, idzie bez problemów. Głównym takim carry jest Alna. Chociaż w miarę równo rozwinąłem drużynę. Później pewnie zdecyduję się nad właśnie takim jednym carry, którego będę poziomował znacznie bardziej niż inne postacie. Nadal liczę tutaj na Damona, nadal liczę na Rowana. Mam nadzieję, że uda się chociaż jedną z tych postaci dorwać niedługo. Nie mówię, że dzisiaj, bo dzisiaj tych summonów będzie tam raptem 20 parę, więc to się raczej nie wydarzy. Także mamy ukończony rozdział, następny etap. Od razu po tym filmie pewnie przejdę cały czwarty i nagram końcówkę właśnie czwartego. Ewentualnie zrobimy sobie troszkę wieży. Głównie chcę tak na początku pokazać, jak to się u mnie działo na tym koncie, co robiłem, jakie postacie właśnie levelowałem, co też właśnie na tym filmie zrobimy. Może jeszcze jeden odcinek Ardena poskładamy, bo dlaczego nie? Ardena akurat nie lubimy. Oczywiście chodzi mi o przeciwników. No Tasy niestety ginie, ale ona jest na pierwszym poziomie. Idealnie chciałbym tam wsadzić Rowana lub Damona. Idealnie Damona, przynajmniej na razie, bo miałbym lepsze bonusy właśnie za frakcję. Także może przejdziemy się na wieżę.
Zrobimy sobie, powiedzmy, że łącznie 5 pięter z 30 włącznie. Odbierzemy jakieś tam nagrody i przejdziemy do summonów, troszkę świątyni zrobimy. Zobaczymy, czy coś mógłbym podnieść no wyżej. Na przykład na Elitkę Plus, no ale to musiałbym trafić jakąś postać. Naprawdę gra teraz jest jakby o wiele łatwiejsza. Nie wiem, czy zauważyliście. Zauważyłem też jedną ciekawą zależność. Otóż dużo osób w gildii na czacie pisze, że trafiło też postacie premium. I właśnie jestem ciekaw, czy to jest tak, że nowy gracz dostaje jedną postać premium na początku gry, bo kilka osób trafiło Lukrecję, ja trafiłem Alnę. Pamiętam, że na swoim głównym koncie trafiłem w pierwszy dzień gry Atalię i wtedy nie można było niczego innego trafić, bo była tylko Atalia z postaci premium. Więc możecie w komentarzach pisać, czy wy również na nowym koncie dostaliście, czy też na nowym serwerze dostaliście właśnie postać premium i na przykład jaka to była postać. Bo to mnie ciekawi, to nie jest przypadek, że tak dużo osób dostaje postać premium w pierwszy dzień gry. No to jest coś nie tak, prawda? Czasami robiłem filmy, na których było po 1000 summonów i na przykład nie było żadnej postaci premium, a tutaj zaczyna sobie nowy gracz i dostaje w pierwszy dzień z 20 summonów postać premium. I to nie jest pojedynczy, odosobniony przypadek, tylko tak jak mówię, to przytrafiło się większej ilości osób. Tutaj widzę, że mam ustawioną Szemirę, dopiero teraz zauważyłem, ale jest bardzo fajny bonusik frakcyjny, więc też może być. Tylko że właśnie nie mam Wukonga, ale jak widać nawet ten Wukong nie jest potrzebny, przynajmniej na razie. Ale może zmienimy to. Zrobimy tak, zrobimy tak, dajemy Wukonga. Także na początku te filmy będą takie raczej spokojne, no bo widzicie, że łatwo idzie. Później na pewno zrobi się ciekawiej na rozdziałach od 9 w górę. Pamiętam, że chyba taki pamiętny odcinek to był 9:40, na którym dosyć długo stałem ja i inne osoby. Także kto tutaj stoi, zobaczcie ile osób. Także z tym macie problem, tak? No to może zrobimy ten odcinek. Zobaczymy, czy faktycznie taki trudny, że tyle osób tutaj stanęło. Widziałem spory skok w mocy, ale problemów nie powinno być. Alna tutaj naprawdę robi robotę. W ogóle życia nie traci prawie. Dobra, co my tutaj mamy? Alna najwyższe obrażenia, wyższe od wszystkich w ogóle. Także dobra, to byśmy mieli załatwione. Poodbieramy te wszystkie nagrody, 3 zwoje, Ogiego. Także miałem chwilę zwątpienia, bo zobaczcie, jaką cudowną ofertę dostałem, nie? Hogan, elitarny kusi. No jeszcze chwila i bym przestał być normalnie free to play.
Także drugi poziom VIP-a odbieramy. I może na początek odbierzemy sobie właśnie te kamyczki, czyli 5 postaci. To zostawiam, bo póki mogę iść bez problemów do góry, to bez sensu to teraz odbierać. Dopiero jak gdzieś tam stanę bardziej, to wtedy tak zrobimy. Czyli tak, pójdziemy na summony, zrobimy sobie 4 pojedyncze. Tak jak mówiłem, na tym koncie nie będę zbierał, bo chcemy jak najszybszy progres free to play zrobić, więc nie będzie żadnego wstrzymywania. Aha, zaszła jedna zmiana na liście życzeń. Dodałem Respena za Pippę. Może nie jest to najlepszy ruch, ale chciałem troszkę urozmaicić. Tak samo będę brał prawdopodobnie Jokera, bo myślę, że na jedną postać uda mi się uzbierać. Także jest jedna elita. Damon lub Rowan to by było idealnie. No dostaniemy Aerona, także to nie jest źle, nie? Możemy zrobić go teraz na elitę plus. I myślę, że w miarę szybko wbijemy go na legendarny. Także to pewnie będzie pierwsza postać na legendzie. Także tak, Aeron jest legendarny. No tutaj jeszcze sporo brakuje, chociaż Ira mamy na elitarnym. No dobra. Także spoko. To jest naprawdę spoko drop. Wolałbym na początek właśnie Damona, żeby szybciej po prostu z wszystkim ruszyć. No ale dobra. Także Aeron to będzie prawdopodobnie jednak carry. Z Alną i tak się bardzo szybko tak na dobrą sprawę rozstaniemy, bo ona tam na jednej kopii elitarnej za dużo nie zrobi, prawda? Także odblokujemy sobie to. Także robimy. Przebijamy na 61, na razie zostawiamy. Właśnie nie wiem, jaką piątą postać dodać, czy pójść w tą Tassi i mieć spokój na razie. Nie chcę używać Shemiry, póki co z Kreata też odpuszczam, więc chyba Tassi wbilibyśmy ją na poziom 41, żeby po prostu za bardzo nie odstawała od reszty. I prawdopodobnie długo jej nie ruszymy na tym filmie, raczej nie zrobię na 41, na pewno nie zrobię. Także dobra, Wukong jeszcze może coś założyć. Także cyk. Jeżeli słychać jakieś odgłosy w tle, to przepraszam, ale sąsiedzi z góry naprawdę po prostu wiedzą, kiedy mają nawalać w tą podłogę. Zresztą robią remont łazienki od miesiąca chyba. Także chyba nie za dobrze im idzie. Dobra, czyli to przestawiamy tu, tu, Wukong 31 tysięcy, także moglibyśmy nawet kogoś mocniejszego może zaatakować. Tylko nie wiem, czy się trafi, no. Dobra, 1056, tak? Niech będzie, że zaatakujemy ciebie. No powinno być bez żadnych problemów, on tutaj Ulrikiem walczy. Trafił też Izabelę.
Także posprzątany Keltur w ogóle rozłożył się jak nie wiem. Eiron zrobił najwięcej, tego można się spodziewać. No ci są tutaj za mocni, no 41 tysięcy. Tego 32 może ściśniemy. Zmienimy, żeby Belindę przyciągnął. I powinno być ok, nie? Nie wiem, czemu on Angelo w ogóle tak mocno leveluje. Nie wiem, czy to jest dobry wybór. Zaraz się okaże, jak przegram, to to jest dobry wybór. Ale nie zanosi się na to zdecydowanie. Także widzicie, są taktyki na Angelo. Tak też można, jeszcze ktoś Tejna ma. To oznacza, że musiał go dodać raczej na listę życzeń, bo kamienia elitarnego by jeszcze nie dostał, no chyba że jest pay to win. Także dobra, to by było na tyle, bo nie mam wyjściówek. Ogółem szkoda, że na moim głównym serwerze nie było takiej topki, bo zobaczcie, tutaj top 1 nie ma nawet żadnej postaci legendarnej jeszcze. U mnie na serwerze już w pierwszy dzień tam byli po prostu tacy ludzie, że masakra. Ale gdzieś tutaj mignęła mi legenda przed filmem, jak sprawdzałem. Czy to był ten pan? Tak, to był ten pan. Tutaj ma Skrega na legendarnym, nie? Także co? To by było na tyle, przynajmniej jeżeli chodzi o ten film. Prawdopodobnie jutro wleci następny od razu. Na początku będą pojawiały się pewnie codziennie lub co drugi dzień. Tak jak mówię, w momencie wrzucania tego filmu ja będę pewnie rozdział lub dwa dalej, ale wiadomo, że tak to będzie wyglądało. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. W gildii jest jeszcze parę wolnych miejsc. Oczywiście nie będę nikogo wyrzucał, żeby przyjąć kogoś innego, kto pierwszy, ten lepszy. Także w sumie są dwa wolne miejsca. Jedno wolne miejsce, więc może cofam to, co powiedziałem. Także życzę Wam oczywiście miłej niedzieli. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.